Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Gary Caldwell, McManus, Hartley, Fletcher, Kenny Miller, Hartley, Kenny Miller. No, udało się przejąć. Plasil. O, udało mu się ładnie podać. Ma szansę! Brawo! Gol! Bardzo ładnie rozegrali tę akcję.
Świetna seria podań pod bramką przeciwnika.
Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie. Przechwyt, ale nie opanował. Polak, Tomasz Rosicki. No brawo, świetne wyjście z wodem. I piłka wybita do przodu. Kenny Miller. Hartley. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Przekazał piłkę partnerowi. No, po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Skuteczna interwencja obrońcy. Tomasz Rosicki. Polak. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. I jest żółta kartka.
Tak, i sędzia podjął słuszną decyzję.
Ładnie uderzona piłka, ale równie ładna interwencja i pewna bramkarza. Właśnie ją złapał. Hartley. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Fletcher! Ależ parada! Ma szansę dograć w pole karne. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. Tomasz Rosicki. Oddalają grę od strefy obronnej. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobrze teraz przejęli obrońcy. McFadden. Ładnie po skrzydle. Kenny Miller. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Tomasz Rosicki. Plasil. Podał do partnera. Polak. Tomasz Rosicki. No, nie dał się minąć. Dobry odbiór. No, jest dzisiaj groźny i głodny gry i goli.
Chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Mija obrońcę. No, prosto w zawodnika z pola. Sionko chyba powinien przerzucić na lewą stronę. Ładna wymiana. Celnie, dobrze. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Plasil. A teraz Barosz. Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Daleko wybijają. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Hartley. Ryzykowna, ale udana interwencja. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Polak. Sionko. Ładne wejście, przejęcie piłki. Kenny Miller. Hartley. Fletcher.
The fourth official has indicated at least one minute of added time.
Łatwa strata w pojedynku z obrońcą. Tomasz Rosicki. Przy piłce Barosz. Będzie strzelał! Jest gol! Jest czym się delektować podczas powtórki tego gola.
Ależ przymierzył. Bramkarz był bez szans.
Hartley. Fletcher. Centra w po... Pospieszył się z wyjściem, szkoda.
If you can't get to these, please note has left the building.
Była szansa na gola, jest spalony. I w tym momencie zakończyła się pierwsza część spotkania. Rozpoczęła się druga połowa meczu. Gwizdek i mamy rzut wolny. Milan Barosz. Sionko. Plasil. Wrzucił w pole karne. Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. No i mają rzut rożny. No i broni po strzale z rzutu rożnego.
Polak. Hubschman. Tomasz Rosicki. Dobry zwód, ładnie minął obrońcę. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Tomasz Rosicki. Hartley. Kenny Miller. Wspaniale przechwycił. Hartley. Tomasz Rosicki. Jest dośrodkowanie. Dobrze to przechwycił. Kenny Miller. No przejął, ale nie opanował piłki. Przeciwnicy przejęli. Efektowne to zagranie piętą. Przegrał ten pojedynek obrońca, no i napastnik przy piłce. Nie ryzykował i wybija poza linię boczną. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Dobrze uderzył głową. Ach, tuż nad bramką!
Trochę zabrakło szczęścia przy tej główce.
Dobrze i przejął Kenny Miller. Tomasz Rosicki. Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu. Przechwycili przeciwnicy. Tomasz Rosicki. Jest szansa na dośrodkowanie. Ależ dograł! Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Ależ świetnie odebrał piłkę. Naprawdę zasługuje dzisiaj na pochwały. Polak. Tomasz Rosicki. Ryzykownie, musi uważać, ma już żółtą kartkę. Druga żółta kartka i sędzia nakazuje mu opuścić boisko.
Fatalne zagranie, są ukarani czerwoną kartką.
Na boisku dwóch nowych graczy.
Polak. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Tomasz Rosicki. Będą się teraz starali zdecydowanie zaatakować całym zespołem. Słusznie, bo nie mają czego bronić.
I co więcej, Darek, mają co odrabiać.
No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. Podwójna zmiana, rezerwowi wchodzą do gry. Ładnie dograł. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. McFadden. Kenny Miller. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
No, może centrować w pole karne. Nie było czasu do namysłu, wybija piłkę w aut i będą mieli rzut rożny. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? I kolejny gol dający im wysokie prowadzenie. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Widać zmianę taktyki, zdecydowanie bardziej ofensywna. Sionko. Plasil. Zdążył w ostatniej chwili. Kenny Miller. Ten gest mówi wszystko. Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. I be... Ależ pięknie! Szybko odrabiają straty do rywali. Przepiękna odpowiedź, co widzimy w powtórce.
I znów zaczynamy ten mecz od początku.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Plasil. Dobrze dograł. Odebrał piłkę rywalom. Tomasz Rosicki. A teraz przy piłce Barosz. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Sionko, ładne podanie. No strzela! Zmarnował tę sytuację, ale i tak prowadzą w tym meczu. W ostatniej chwili przejęli. Sędzia przerywa grę, rzut wolny. Nie tracą czasu, już wznowili grę.
Fourth official has indicated at least four minutes of added time.
Znowu niecelnie i przeciwnik przechwytuje. Szansa! O takich zagraniach powiadał klasyk, ty do mnie, ja do ciebie.
Tak, grają dzisiaj rzeczywiście precyzyjnie. Wszystko jak z nut.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Thompson. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Groźnie, ale zdążyli na czas. Plasil próbowali, ale stać ich było tylko na jedną bramkę. Rywale zdobyli aż trzy. Ależ to był mecz, zgodzisz się, Włodek, szkoda, że się skończył.
To rzeczywiście dzisiaj było coś niesamowitego. Takie mecze ogląda się z zachwytem. Wspaniała postawa zwycięzców.
Cóż za niesamowity mecz. Myślę, że na długo zapadnie nam w pamięć, ale trzeba się żegnać. Szkoda. Do zobaczenia, mówi Dariusz Szpakowski.